Dobra, wchodzimy sobie na świat w Minecrafcie. No dobra. Gramy dzisiaj survivalka. Ajajajajajajaj. Co jest? Ty, co jest? Ty, Minecraft mi się zepsuł. Co jest? What the? Co? Aha, dobra. No to zabiorę sobie łóżko. Dobra. Lecimy gdzieś. Jest tu golem? Chyba jest. Co tu mamy? A, zabić Janusza. No ty... Janusz, gdzie uciekłeś? Wielki Janusz. On mnie goni. Ty, on mnie goni. A, on mnie goni. Ratunku. On mnie goni. Dlaczego? Dobra, uciekam, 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 uciekam. Uciekam! Co tu jest? Nic tu nie ma. Czy on za mną lezie? Nie no, lezie za mną. Uciekam! Nie! Nie, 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 nie. Ja się z tobą nie chcę walczyć. Nara. Idę w górę. Jest jakiś desk. Gdzie tu jest jakieś drewno porządne? Tu. To chyba gdzie tu jest drewno porządne? No. Kłoda dębowa. Ej, Mariusz. Ała! Ale mnie hitnął. Janusz! Chodź tu. Zabił. Zabił granatowego. Impostor! Chyba na mnie się już nie skupił. Ja znowu. Wyjdę ze sobą na górę, zobaczę. Janusz! Mario! Mario! Bijesz mnie? Kocham cię. Nie bijesz mnie już. Jesteś najlepszym. Najlepszym golemem na... Jeszcze perełkę mi wydał blok trawy. Blok trawy mi. Mam perełkę. Mam perełkę. Jestem Paweł. Mam perełkę. Perełkę mam. A. Mam perełkę. Mam perełkę.
Nie, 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 nie bij mnie. Chodź tu, kujonie. Chodź tu, kujonie, chodź tu. Ła. Dobra, zróbmy sobie tutaj. Pyk, pyk. Cyk, cyk.